Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, co sprawia, że pewne melodie potrafią zawładnąć sercami milionów słuchaczy i na stałe wpisać się do historii muzyki? Właśnie w takim kontekście warto przyjrzeć się sylwetce jednego z najciekawszych polskich artystów, Muniek Staszczyk. To utalentowany muzyk, który od lat zachwyca swoją twórczością, a jego zespół T. Love to prawdziwy fenomen w polskim świecie rocka. Muniek Staszczyk, jako lider i wokalista T. Love, zyskał uznanie nie tylko za swoje umiejętności muzyczne, ale również za charyzmę i teksty, które poruszają kluczowe tematy. W ostatnim czasie artysta przyznał, że jedna z jego piosenek ma tekst, który uznaje za jeden z najlepszych, jakie kiedykolwiek napisał. Trudno z tym dyskutować, bo ta muzyczna podróż pełna jest emocji i głębokich przemyśleń. By przyciągnąć uwagę słuchaczy, T. Love stworzyło wiele ponadczasowych utworów, które szybko zdobyły popularność w Polsce. Jednym z nich jest Lucy Phere, który miał swoją premierę w roku dwa tysiące dwunastym. Od razu po premierze piosenka okazała się wielkim przebojem, zajmując pierwsze miejsce na liście przebojów Trójki. Dla zespołu był to ogromny sukces, zwłaszcza że ich wcześniejszy hit Chłopaki nie płaczą z roku dziewięćdziesiątego siódmego także zdobył serca fanów. Interesujące jest, że muzyka Chłopaki nie płaczą została skomponowana przez zespół, a tekst do tego utworu napisał właśnie Muniek Staszczyk. Jego bliskie połączenie z tekstem utworu sprawia, że na pewno wiele osób utożsamia swoje własne przeżycia z tym utworem. A w rozmowie z Polskim Radiem artysta z dumą stwierdził, że prezentując Lucy Phere swoim kolegom z zespołu, dostrzegł ich entuzjazm i docenienie jego twórczości. Lucy Phere to utwór, który łączy w sobie nie tylko chwytliwą melodię, ale również intrygujący tekst będący dialogiem pomiędzy człowiekiem a szatanem. Mimo że nawiązuje do współczesności, niesie uniwersalne przesłanie dotyczące pokus i wolności wyboru. To tekst, który porusza temat, z którym wielu z nas może się zidentyfikować, otwierając drogę do głębszej refleksji. Utwór ten jest drugim singlem z albumu Old is Gold zespołu T. Love. Płyta zdobyła uznanie, otrzymując Fryderyka w kategorii Album Roku w roku dwa tysiące trzynastym, a jej sprzedaż przekroczyła trzydzieści tysięcy egzemplarzy, co zapewniło jej status platynowej płyty. Zespół T. Love, uznawany za jeden z pionierów polskiego rocka, powstał w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim w Częstochowie. W swoich początkach sięgał po punk rock, aby z czasem eksplorować różnorodne style muzyczne, takie jak reggae, rock and roll, glam rock czy pop-rock. Dzięki temu ich twórczość stała się różnorodna i zyskała ogromną rzeszę fanów. Jeśli zastanawiacie się, co jeszcze skrywa świat polskiej muzyki, warto sięgnąć po więcej utworów zespołu T. Love i pozwolić się porwać ich wyjątkowej magii. Gdyż w ich tekstach nie tylko melodie, ale i emocje te zawarte prowadzą nas przez zawirowania życia i stawiają na dobroko prowadzące przez unikalną podróż. Co zatem sądzicie o ich muzyce? Jakie emocje wywołują w was ich utwory? Podzielcie się swoimi przemyśleniami, a może sami znacie historie związane z ich piosenkami? Wasze doświadczenia mogą być niezwykle cenne.